Cześć! Dzisiaj w kilku słowach chciałem opowiedzieć Wam o problemie, który dotyczy nastolatków, o problemie bólu kolana właśnie u osób młodych. Często właśnie ból kolana może być spowodowany chorobą Osgood Schlatter'a, czyli inaczej jałową martwicą guzowatości kości piszczeli. Ta choroba najczęściej występuje u młodych osób, u nastolatków. Zazwyczaj są to chłopcy w wieku mniej więcej około jedenastego do piętnastego roku życia, ale to nie oznacza, że tej choroby nie może mieć na przykład dziewczynka i jeszcze na przykład w wieku dziewięciu lat. To są tylko mniej więcej takie ramy, w których najczęściej ten problem się pojawia, czyli chłopcy w przedziale między jedenastym a piętnastym rokiem życia. Ta choroba, czyli ta jałowa martwica, dotyczy stawu kolanowego. Tam znajduje się problem, który wywołuje ból i inne dolegliwości, o których powiem za chwilkę. W obrębie guzowatości tej kości piszczeli dochodzi do zapalenia w obrębie chrząstki wzrostowej, dlatego że ten stan zapalny, który się tam wytwarza, jest spowodowany przeciążeniem kolana, przeciążeniem okolicznych struktur i właśnie te procesy zapalne zaczynają obejmować chrząstkę wzrostową na guzowatości kości piszczeli. Jest to związane również z tym, że w tym wieku, właśnie w wieku dorastającym, chłopcy bardzo szybko rosną, ich kości w niedługim czasie mocno się wydłużają i właśnie pojawia się tam stan zapalny na skutek przeciążenia tychże struktur. Zazwyczaj ta choroba Osgood Schlatter'a występuje u aktywnych dzieci, u aktywnych chłopców. Są to często młodzi piłkarze, młodzi biegacze, osoby uprawiające siatkówkę, ale zazwyczaj właśnie mamy do czynienia z tym, że chłopcy w młodym wieku interesują się piłką nożną, także chyba jest to najczęstsza grupa osób chorujących, aczkolwiek mam takiego pacjenta, który jest zawodnikiem motocrossu, jeździ na motorze i właśnie jest w wieku w tej chwili trzynastu lat i, i właśnie ma tą, ma tą, ma ten problem. Na skutek tego, że na tym motorze bardzo mocno muszą pracować kończyny dolne, ponieważ motor właśnie często jeździ po nierównościach i mocno jakby te nogi są obciążane, duże siły obciążające są właśnie przekazywane na stawy kolanowe i tam wytworzyło się to zapalenie i ta choroba właśnie Osgood Schlatter'a u tego, u tego chłopaka. W przypadku właśnie tej jałowej martwicy musimy wiedzieć, że konieczne jest tutaj zrezygnowanie z danych aktywności, z danej dyscypliny sportowej na jakiś czas, nie na zawsze oczywiście, na jakiś czas, żeby wyciszyć ten stan zapalny, uspokoić i żeby nie dochodziło do tych mikrourazów, mikroprzeciążeń na skutek uprawianej dyscypliny, tylko właśnie żeby ta choroba no, nie ewoluowała, nie, nie jakby nie rozwijała się, tylko właśnie żeby wyciszyć ten problem. I w związku z tym na około trzy cztery miesiące powinniśmy zrezygnować z tych aktywności takich najmocniejszych, ale to nie oznacza, że jak pacjentem jest chłopiec, piłkarz, to całkowicie zabronimy mu na cztery miesiące gry w piłkę nożną, bo jest to dla niego najważniejsze w życiu. Tylko poprowadzimy go w taki sposób, żeby na przykład w tym czasie wytłumaczymy, będziesz teraz skupiał się bardziej na lewej nodze, prawa musi trochę odpocząć, ponieważ prawa właśnie ma, jest objęta tą, tą dysfunkcją. Skupimy się na lewej nodze, lewą nogę będziemy szlifować, dopracowywać strzał, podanie, dribbling i przez to za te kilka miesięcy, jak wrócisz do sprawności, będziesz miał najlepszą lewą nogę wśród wszystkich twoich kolegów. Twoja lewa noga wtedy naprawdę będzie bardzo dobra, dlatego teraz się na niej skupmy, że, a prawa, prawa odpocznie. W ten sposób nie odetniemy tego młodego człowieka od jego pasji, e, podcinając mu skrzydła, ale jednocześnie e, będziemy mogli mm, po prostu e, jakby wzmacniać to leczenie i, e, i e, po prostu nie nadwerężać tej nogi.
Oprócz tego, że będziemy właśnie prowadzić terapię stricte stawu kolanowego i, i uszkodzonego fragmentu, można też, a właściwie powinno się włączyć również aktywności stymulujące wzmocnienie mięśni brzucha, mięśni pośladka, żeby cały ten tułów, cały korpus mięśniowy był dobrze rozwinięty i w ten sposób też będziemy chronić to sta- ten staw kolanowy przed nadmiernymi przeciążeniami. Tak mniej więcej wygląda problem tego bólu kolana w chorobie Osgood Schlatter'a. Warto też powiedzieć, że oprócz samego bólu pojawiają się też inne objawy, które mogą właśnie sygnalizować ten problem. Nie tylko ból kolana tutaj jest jedynym objawem, ale jest to również pogrubienie, jakieś zaczerwienienie okolicy tam właśnie tej guzowatości kości piszczeli, okolicy kolana. Również wyprost kolana wykonywany przez terapeutę jest bolesny zazwyczaj przez pacjenta. Również palpacja, gdzieś tam naciskanie, dotykanie się w okolicy tego stawu kolanowego z przodu stawu jest bolesny. To są główne objawy i, i powinniśmy o tym pamiętać, gdy widzimy właśnie młodego człowieka z problemem w stawie kolanowym. Ta choroba powinna rzucać się na pierwszy plan. Tyle w tym nagraniu. Do następnego. Dzięki za obejrzenie. Trzymajcie się. Hej.